Cytując jednego z byłych użytkowników naszego forum, sen dla słabych. Nie ma więc odpoczynku, nie było również wczoraj spania, jako że trzeba zapoznać się przed materiałem z kolejną w cudzysłowie superprodukcją, która ruszyła z otwartymi beta testami.
This tunnel looks like it hasn't been used for years.
Olałbym to, gdyby nie fakt, że akurat gier z tego konkretnego gatunku, a mianowicie trzecioosobowych strzelanek RPG mamy mało.
Not good. Be very careful. Got it?
Hounds The Last Hope natomiast ma zasilić owe szeregi i na dodatek wprowadzić graczy w mroczny, brutalny świat. Jesteście gotowi? Ja jestem Xaorus i serdecznie zapraszam was na szybkie spojrzenie, które zaczniemy od pobrania klienta o wadze 2 GB i zalogowania się do gry. Wejście dość nietypowe. Nie tworzymy postaci, nie kreujemy czegokolwiek, a dopada nas z automatu samouczek. Ukazuje on podstawowe zasady rozgrywki, czyli jak wiadomo walka, umiejętności, poruszanie się postacią i tym podobne.
Okay, activate the transmitter.
Przy okazji jest to niejako wstęp do fabuły gry z kilkoma przerywnikami filmowymi.
Activate the receiver. I see signs of pollution, but no refugees.
Po nim dopiero trafiamy do kreatora naszego bohatera, a tutaj czekają na nas cztery klasy.
This can't be good.
Assault, czyli tank, specjalista będący szturmowcem, support, czyli snajper i technik będący faktycznym supportem. Oczywiście całość w wersji męskiej i damskiej. Postać wybrana? No to charakteryzujemy ją dobierając ciuszki oraz mordeczki. Na tym opiera się cała kreacja, a takich postaci możemy mieć na koncie dwie za darmo. Reszta slotów jest za kasę premium. Okej, dobra, wykonane pierwsze kroki, więc lecimy do świata gry. Rozgrywka, jak mówiłem, odbywa się z perspektywy trzeciej osoby i opiera się na PvE oraz PvP. Zależnie od tego, czy chcemy zabijać graczy, czy też potwory, wchodzimy do wyboru pokoju z konkretnym trybem rozgrywki między graczami lub wspólnie z innymi przedzieramy się przez wątek fabularny przepleciony misjami kooperacyjnymi. Całością startujemy natomiast z pozycji miasteczka, w którym się odradzamy. Jest to futurystyczna mieścina pełna żołnierzy i postaci innych graczy. Po prostu zwykłe lobby z gier FPS rozwinięto o strukturę 3D, po której możemy się poruszać postacią. Raz skoczymy do sklepu, innym razem złapiemy jakiegoś questa u jakiegoś ważnego generała. Sprawa całkiem niegłupia i jest to jeden z elementów, który mi osobiście przypadł do gustu. Przejdźmy jednak do meritum, czyli wyboru jednego z trybów. PvP odbywa się poprzez wyszukiwarkę pokoi. Możemy otworzyć tam również rozgrywkę Warzone, CCS, sabotaż i okupację. Do każdego trybu przypisano odpowiednie mapy, a te z kolei pobieramy już w grze. Jeśli chcemy pograć w danej rozgrywce, musimy pobrać odpowiedni plik. Proste, chociaż wolałbym dostać gotowego, pełnego klienta od razu. Podobnie wygląda sytuacja z trybem PvP. Wyznaczony przez konkretne misje cel skryty jest w jednym z czterech trybów. Tamtejsze mapy również musimy w razie potrzeby pobrać. Skoro jeszcze nie zaczynamy walki, przelećmy po funkcjach dodatkowych. Nasza postać w odróżnieniu od typowej strzelanki ma umiejętności, które stopniowo możemy rozbudowywać. Te natomiast przypisano do poszczególnych typów broni, a tych odrobinkę tutaj jest. Same umiejętności podzielono również na standardowe, przeznaczone do koopa oraz skille typu CCS. Z ciekawostek dodano sporą listę osiągnięć, gildie, czyli klany i tak dalej. Opcji jest tutaj trochę. No i jeszcze sklepik premium. Dzieli się on na paczki, elementy ozdobne, ale i zbroje oraz bronie.
Ciężko mi powiedzieć, jaki to ma wpływ, ponieważ objaśnienie zawartości paczek jest znikome, ale takie pozycje pojawiły się właśnie w sklepie premium. Teraz zabieramy się za rozgrywkę oraz inne aspekty, których póki co nie tknąłem. Hounds jest okropnie brzydkie. Rozumiem mroczny klimat, apokalipsa i te sprawy, ale serio? Trzeba było pozbyć się z zabawy jakiegokolwiek koloru? Miasta są mdłe, mapy również wyglądają paskudnie. Faktycznie, może i gra na słabsze komputery, ale czytając o niej trafiłem na wzmiankę w jednym z polskich portali, którego nazwę przemilczę, że produkcja wygląda świetnie i mamy do czynienia z naprawdę genialną oprawą graficzną. Bzdura. Jeśli w 2014 roku, bo wtedy zaczynały się pierwsze testy, dostajemy produkt, który wygląda jak coś z 2007, może nawet 2006, to coś chyba jest nie halo. Potwory to zlepek jakichś śmieciowatych modeli, a fizyka gry nie istnieje. Skakać się nie da, najdrobniejsze przedmioty stanowią dla naszej postaci trudność w pokonaniu. Tylko niektóre elementy otoczenia pozwalają, aby je przesunąć czy też rozwalić. Gram na ustawieniach ultra, a tu ani jednego pyłu, ani jednego dymu. Niektóre opcje w ogóle powinny być na high, ale twardo stoją na mid i nie da się ich ruszyć. Delikatnie rzecz ujmując, porażka i od strony wideo, i od strony audio, bo dźwięki są tandetne. Przyjemnie natomiast wypada już sama zabawa. Okej, może nie jest dopracowana, ale dynamiczna. Zombie i kosmitów zabija się szybko, pojawiały się ich setki, a śmierć oznacza koniec zabawy w trybie PvE. Podejście do konkretnych misji w kooperacji wymaga pokonania hordy mniejszych potworów, zabicia kilku minibossów i stawienia czoła prawdziwemu potworowi na końcu misji. Miłe, przyjemne i efektowne, pomijając oczywiście szatę graficzną. Dochodzi do tego jeszcze element umiejętności, przymusowe przeładowywanie i współpraca oraz zaskoczenie. Zdarzy się tak, że otwierając drzwi jakaś zombie fetyszystka skoczy nam kroczem na twarz i trzeba spamować spacją, żeby z tego morderczego kleszcza wyjść cało bez jakiegoś AIDS. Tryb PvP trochę mniej fascynujący, bo tradycyjnie opiera się na walce między drużynami. Zresztą po co ja o tym mówię? Przecież każdy grał w sieciową strzelankę i wie, jak wygląda walka między teamami lub podkładanie bombek. Tutaj mamy to samo. Podsumowując, muszę powiedzieć, że Hounds Online tyłka nie urywa. Skąd ten hype? Bo plus 18 w internetach, tak? Wow, faktycznie krew siknie raz czy dwa na ekran, ale żeby z tego powodu dawać grze plus 18? Serio, nie rozumiem, jaki jest sens tego zabiegu. Może żeby przyciągnąć publikę, przecież młodziki, widząc pełnoletnie wymagania, od razu zlecą się do gry. Jak dla mnie Hounds to mierna rozwałka. Powiem więcej, jeśli myśleliście o grze tego typu, to idźcie pograć w Defiance. Gra była płatna, trzyma jakość fabularną, a dodatkowo ma sporo więcej opcji, otwarty świat, wygląda ładnie, a efektowność rozgrywki jest dużo większa. Tam również możecie liczyć na ogromne szarże kosmitów i zombie w waszym kierunku. Prezentowana produkcja otrzymuje ode mnie natomiast czwórkę i życzę jej jak najlepiej. To tyle ode mnie, pozostawcie coś po sobie jak łapa, komentarz czy subskrypcja. Trzymajcie się ciepło, pa pa!